Drodzy Państwo, naszym i Państwa gościem jest dzisiaj znana już Wam z naszych poprzednich programów Izabela Barry. Witamy bardzo serdecznie.
Witamy serdecznie.
Witam.
Droga Izabelo, spotkaliśmy się, aby porozmawiać o wielu różnych sprawach związanych z książkami, ale może zaczniemy od no, tej takiej najbardziej istotnej, najbardziej obecnej w mediach, a mianowicie od dokładnie w dziedzinie literatury.
Nagrodzie Nobla.
Jak to w tym roku było?
Dostała, tak, bo dostała Nagrodę Nobla w tym roku autorka z Kanady.
No właśnie.
Jestem szalenie usatysfakcjonowana tą nagrodą, dlatego że w tym roku otrzymała ją kobieta, jedna z niewielu kobiet, które do tej pory to zawsze cieszy, a było kobiet w historii Nagrody Nobla w dziedzinie literatury było, zdaje się, siedemnaście tylko, więc to jest bardzo mało jak na, na tyle lat.
To zawsze cieszy bardzo.
Powtóre jest to autorka, która podobnie jak ja jest Kanadyjką i to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne i bardzo radosne wydarzenie, że Alice Munro, która była doceniana, ale właściwie tylko w wąskich kręgach czytelników, którzy śledzili jej twórczość, teraz stała się tą laureatką Nagrody Nobla i że jej twórczość wypłynie jak gdyby na szersze wody.
Mhm.
Chcę powiedzieć, że w Polsce ona była wydawana już od wielu lat. Jedną z pierwszych tłumaczek Alicy, Alice Munro w Polsce była Alicja Skarbińska-Zielińska, która jakieś już dziesięć dwanaście lat temu przetłumaczyła tom jej opowiadań cieszący się ogromną popularnością.
Mhm.
Kto to jest Alice Munro? Alice Munro to jest starsza pani, która, która mieszka trochę na wschodnim wybrzeżu, trochę na zachodnim wybrzeżu, prowadzi bardzo ciche i spokojne życie. Właściwie nie widać jej w świetle reflektorów na, na imprezach literackich.
Nie bywa.
Mało się udziela, nie bywa, ale pisze, pisze i pisze zachwycająco, tak, pisze zachwycająco.
Ale pisze. I to świetnie. No właśnie.
I y, następna sprawa, która jest jak gdyby bardzo ważna w tym, w tej, w, w tegorocznej Nagrodzie Nobla, to to, że Alice Munro uprawia opowiadanie.
Tak, niemalże zapomniana sztuka i niedoceniana.
Tak, niedoceniana, bardzo nielubiana.
Mm-mm.
Widzę to po moich czytelnikach w bibliotece, kiedy proponuję im zbiór opowiadań, kręcą, kręcą głowami, mówią, że jakoś, jakoś opowiadanie im nie pasuje.
Dlaczego?
Nie wiem dlaczego, ponieważ najtrudniejsza,
Najtrudniejsza ze sztuk tak naprawdę.
Ale też świetna w odbiorze, prawda?
najtrudniejsza ze sztuk tak naprawdę. Oczywiście, oczywiście.
No tak, tak by się wydawało, no ale sam widzisz, że Państwo nie, nie są...
No.
Drodzy Państwo, popełniacie błąd.
Więc
<laughs> Możecie zacząć od Czechowa, możecie zacząć od Munro, która nazywana jest w ogóle spadkobierczynią Czechowa, prawda?
nazywana jest tak. Oczywiście. Jej opowiadania są bardzo spokojne. One są Na pozór, ale płynie w nich podskórny, tajemniczy nurt, który szarpie wnętrze czytelnika, tak bym to powiedziała.
Mhm.
Dlatego, że tam się, tam są bardzo małe, bardzo nieznaczne, tam się niewiele dzieje, ale tam są bardzo nieznaczne, wystarczy jedno zdanie, żeby poruszyć, żeby pokazać y, sytuację bohatera y, uwikłanego w jakieś ciemne, mroczne sprawy, y, które, które kłębią się w nim samym, których nie widać na zewnątrz, a które
Tam się niewiele dzieje. Mhm.
Rozumiem, że znasz jej literaturę.
znam oczywiście, no, jestem Kanadyjką.
Mhm.
No właśnie.
<laughs>
Którą z jej książek byś szczególnie lubisz i którą byś nam poleciła?
Ja nie wiem, czy ja, czy ja mam jakąś ulubioną książkę Alice Munro, dlatego że jej opowiadania to są zbiory opowiadań, trudno tutaj mówić o, o, jakimś
Mhm. O książce jako takiej.
No tak.
o jakiejś konkretnej książce, natomiast jej opowiadania ukazują się w New Yorkerze od czasu do czasu, jej opowiadania są w książkach.
Mhm.
Informacja dla, dla naszych czytelników: w bibliotece są w tej chwili dwie książki Alice Munro po polsku, a będzie więcej.
Mhm.
Zdaje się, że już w tej chwili jest dziewięć wydanych w, od momentu wydania, ogłoszenia Nagrody Nobla.
Tak. No teraz na pewno będzie ich, będzie ich jeszcze, jeszcze więcej, to sukcesywnie będzie ta, ta, ta liczba rosła, ale Alice Munro, świat o niej usłyszał, cieszymy się bardzo i chcemy,
Zrozumiałem.
Ja się bardzo cieszę, chcę jeszcze tylko powiedzieć, chcę powiedzieć jeszcze tyle, tylko tyle, że jeszcze jest jeden powód, dla którego mnie ta y, nagroda ucieszyła, a mianowicie to, że w y, jakichś takich przewidywaniach, y, kto dostanie w tym roku Nagrodę Nobla literacką, y, pojawiało się nazwisko Murakamiego i to, y, to, że nie dostał, jest dla mnie bardzo radosną wiadomością.
chcemy, żeby jak najwięcej, tak? Mhm. Ach, ach, dlaczegoż to? <laughs>
<laughs> To może o tym innym razem.
Okej, proszę Państwa, porozmawialiśmy o Nagrodzie Nobla, a teraz porozmawiajmy o takim naszym polskim odpowiedniku Nagrody Nobla, czyli o Nagrodzie Nike.
Noblu. Nike.
Jak to było w tym roku i czy, i czy ta nagroda może predestynować do takiej no, szumnej nazwy polskiego Nobla, czy niekoniecznie?
Ja uważam, że Nike nie jest odpowiednikiem Nobla. Natomiast nie jest to jedyna nagroda w tej chwili, bo tych nagród pojawiło się bardzo wiele i jesienią zwykle mamy wysyp nagród literackich, więc mamy Angelusa, mamy Gdynię, mamy jakieś inne pomniejsze nagrody jeszcze, które są bardzo ważne, które wnoszą coś do polskiego świata literackiego.
Mhm.
Nike pozostanie bardzo ważną, jeśli nie najważniejszą nagrodą literacką, dlatego że ona nie jest skierowana na jakiś jeden gatunek. Wśród kandydatów do nagrody Nike można znaleźć i powieść, i esej, i poezję, i nawet w tym roku w siódemce tak zwanej krótkiej listy znalazł się komiks, co jest bardzo no też taką radosną wiadomością dla miłośników literatury, bo to znaczy, że
Mhm.
Nie zamykamy oczu na to, co się dzieje dookoła, prawda, w
że dużo się dzieje. <laughs> Tak, nie
No tak, bo komiks
literaturze.
zamykamy oczu na tym, co oczywiście.
jednak w tej chwili odgrywa dużą rolę, tak.
Jest to, jest to, jest to bardzo ważna, jest to bardzo ważna część, część twórczości.
I kto został laureatem tegorocznej Nagrody Nike?
Laureatką tegorocznej nagrody Nike została Joanna Bator, która...
Zasługuje na tę nagrodę, twoim zdaniem?
Jak już tak siedzimy sobie w kameralnym gronie, my i setki naszych <laughs> telewidzów.
No właśnie. <laughs>
Powiem, powiem, powiem dyplomatycznie tak, że, że ja miałam inne typowania i y, y, bardzo bym się cieszyła, gdyby tę nagrodę Nike w tym roku dostała Justyna Bargielska za książkę Bach for my Baby.
Mhm. Mhm. Mhm.
Była również książka, która, która jest świetną książką, która jest zupełnie jak, jak, jak gdyby takim nowym oddechem w polskiej literaturze. Była Morfina Twardocha, była książka, która ma bardzo wyzywający, taki prowokacyjny tytuł Noc Żywych Żydów.
Mhm. Mhm.
Więc
Czyli możemy podsumowując, podsumowując, w polskiej literaturze dzieje się dużo i było w czym wybierać i bardzo dobrze.
dużo. I jeszcze chciałabym powiedzieć o jednej, tak,
To jest optymistyczne, prawda?
Mhm.
jeszcze chciałabym powiedzieć o jednej kandydatce. To, to już będzie, będę wchodziła trochę na, na temat mi najbliższy, czyli biblioteki.
Mhm. Mhm.
Wśród moich czytelniczek by bardzo często panie pytają o, o książki, są takie całe serie książek, które opowiadają o, o opresji, którą przeżywają kobiety w innych krajach, w innych cywilizacjach, więc jakieś takie opowieści nie z tysiąca i jednej nocy, ale
O. Mhm.
Z życia.
z życia, gdzie, gdzie właśnie kobieta jest główną bohaterką i
Tak.
Mhm.
ona doznaje jakichś bardzo nieprzyjemnych, nieprzyjemnych, przydarzają się jakieś nieprzyjemne rzeczy. Tymczasem wśród książek nominowanych w tym roku do Nike znalazła się książka pod tytułem Mokradełko i ona opowiada, ona jest jak gdyby kontynuacją dwóch poprzednich książek napisanych pod pseudonimem przez Halszkę Opfer.
Mhm.
Pierwsza z nich nazywała się Katotata i ona opowiada o takiej prawdziwej opresji na polskim gruncie, w polskim społeczeństwie, na którą zamykamy oczy, o której nie wiemy, o której wolimy się zajmować egzotycznymi, egzotycznymi krajami, a nie pamiętamy o tym, że takie rzeczy się wydarzają obok u sąsiada.
Mhm. W rodzinie. Mhm. Mhm. Tam to się dzieje obok i u sąsiada. Dokładnie.
A zatem książka Mokradełko, która jak gdyby podąża śladem tej pierwszej książki, śladem bohaterki tej pierwszej książki, jest, była, była również nominowana do, do Nike i żałuję bardzo, że nie dostała, dlatego że było, było, byłoby to, miałoby to bardzo poważny wydźwięk, wydźwięk o znaczeniu społecznym.
Mhm. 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 Tak. Wydźwięk jeszcze też społeczny, prawda? Mhm, mhm. A w-, domyślam się, że większość tych książek właśnie dzięki tobie, droga Izabelo, będzie można znaleźć w Greenpointskiej bibliotece, prawda? Czy da radę? Czy da-, znajdziemy je?
Tak, oczywiście. Dla, ja co roku staram się mieć niemal wszystkie tytuły, najpierw z dwudziestki, potem z siódemki książek nominowanych do Nike. My również mam książki, staram się kupować książki, które są nominowane do innych nagród. Te oczywiście zwycięskie muszą być na pewno. I my mamy je lub będziemy mieli w najbliższej przy-, przyszłości, dlatego Państwa bardzo serdecznie zachęcam do, do odwiedzania biblioteki i zapoznania się z tym, co jest na naszych półkach. A dlatego, że mamy dużo, dużo mamy rzeczy. Polacy na Greenpoincie czytają, Polacy w Nowym Jorku czytają. To jest, to jest nieprawdopodobne, to jest nieprawdopodobne, jak, jak bardzo nasi, nasi rodacy tutaj na obczyźnie czytają.
To jest optymistyczne.
Przechodzą i wynoszą książki, wynoszą w sensie
Tak.
Pożyczają.
wypożyczają je, <laughs> wypożyczają je oczywiście i przynoszą.
Mhm.
I przynoszą je z powrotem. Czasami trochę je niszczą, ale, ale przynoszą z powrotem.
Ważne, że je czytają. Może jak niszczą, to znaczy, że naprawdę intensywnie
Tak, <laughs>
Intensywnie czytają. <laughs>
czytali.
intensywnie czytają, to prawda.
Tak.
Staramy się mieć na bieżąco wszystko to, co się ukazuje w Polsce.
Mhm. Mhm.
Z każdej dziedziny. Staram się mieć książki, które jak gdyby wpisują się w każdą interesującą dziedzinę.
Mhm. Tak, czyli właściwie coś dla każdego, każdy znajdzie w bibliotece coś, co go zaintryguje, zainteresuje.
Dla każdego coś. A zatem są i, i, i romanse, i romanse, i literatura lekka typu kryminał.
Mhm.
A czy poezja też?
Tak.
Ale oczywiście, że tak.
Bo poezja jest bardzo mocną stroną polskiej
Ale
No,
literatury, prawda?
oczywiście, że tak. Właśnie
drodzy Państwo, naprawdę odwiedzajcie bibliotekę na Greenpoincie, bardzo, bardzo polecam. Tym bardziej, że w najbliższym czasie będzie się tam znowu mnóstwo działo, prawda? Co takiego, tak szybciutko?
tak. Przede wszystkim w najbliższym czasie, na początku listopada, będziemy gościć panią Grażynę Plebanek, która jest autorką kilku świetnych powieści, z których ja najbardziej lubię książkę pod tytułem Przystupa, ale napisała również Dziewczyny z Portofino i Pudełko ze szpilkami.
Mhm. To jest literatura kobieca?
Oraz to jest, nie, ja, nie ma czegoś takiego jak literatura kobieca, jest po prostu literatura.
Nie. Dobra. Albo nie dobra.
Dobra albo zła.
No właśnie.
<laughs> Natomiast jej ostatnia książka, która ukazała się po polsku, zdaje się, że dwa lata temu, została ostatnio przetłumaczona na angielski przez panią Danusię Stok, wydana przez wydawnictwo, które nazywa się New Europe Books, Illegal Liaisons. Po polsku się to nazywa nie niebezpieczne związki, bo to co innego, ale nielegalne związki. I jest to książka, jest to książka o miłości. Jest to książka o trudnej miłości, bolesnej miłości, miłości, która się rozgrywa wśród współczesnych nam ludzi. Bardzo ciekawa, z takimi spojrzeniami na społeczeństwo, na, na to, co się akurat dzieje w świecie. Więc pani Grażyna Plebanek odwiedzi nas siódmego listopada.
A kiedy? Kiedy będzie? Drodzy Państwo, na pewno o tym jeszcze przypomnimy w naszym dodatku, co, gdzie, kiedy, więc możecie Państwo liczyć na nas, że będziemy trzymać rękę na pulsie. Być może sami tak, sami odwiedzimy, odwiedzimy bibliotekę, aby uczestniczyć w spotkaniu i może dla, dla Państwa przygotujemy specjalnie jakiś materiał.
Na pulsie, tak.
Droga Izabelo, my niestety musimy już kończyć. Mamy niestety bardzo mało czasu. Musisz nas odwiedzać częściej. W ogóle nie ma, nie ma takiej opcji, żebyś nas
Zapraszamy.
Z ogromną przyjemnością.
nie odwiedzała.
Będzie mi bardzo
Z książkami.
<laughs> Tym bardziej, że się dużo dzieje.
miło. Chcę jeszcze powiedzieć, chcę jeszcze powiedzieć tak, że jeśli ktoś się interesuje literaturą, ja tutaj przyniosłam, jeśli ktoś się interesuje literaturą współczesną, polską, ja bardzo staram się, kładę ogromny nacisk na to, żeby było w bibliotece bardzo dużo literatury polskiej. Chimera to jest miesięcznik, który, z którego można się bardzo dużo dowiedzieć o tym, co się dzieje we współczesnej polskiej literaturze, także polecam serdecznie.
Mhm.
Zaczynamy znowu, wznawiamy program prowadzony przez naszą fantastyczną wolontariuszkę Martę Pawlaczek, który się nazywa pięćdziesiąt plus.
O tak. Marta była w naszym studiu telewizyjnym, rozmawialiśmy o tym.
To jest program dla seniorów, dla państwa, którzy nie pracują, mają sporo czasu, ale którzy wciąż są ciekawi świata.
Mhm.
Najbliższy program odbędzie się we wtorek dwudziestego dziewiątego października. Będzie to rozmowa na temat fotografii, którą potem będą, y, y, następne spotkania będą po prostu takimi wyprawami na Greenpoint y, w celu robienia, w, cel, w celach fotograficznych, w, cel, w celach właśnie uczenia się,
Mhm. Plenery fotograficzne będą. Tak. Wow.
Zapraszamy.
jak to wszystko, jak, jak złapać kawałek życia na, na fotografii. To jest jedna sprawa. Następna sprawa to jest to, że na początku grudnia będzie u nas pani Małgorzata Kelis ze swoim bardzo pięknym programem dotyczącym muzyki barokowej.
O, wspaniale.
Będzie jej towarzyszyła wiolonczelistka, na to też Państwa zapraszam. I ostatnia sprawa, o której muszę wspomnieć, to jest to, że ja bardzo proszę, żeby wszyscy, którzy są zainteresowani naszymi programami, a będzie ich dużo i będą bardzo ciekawe, żeby wszyscy śledzili ogłoszenia. Kurier, który, któremu w tym miejscu bardzo dziękuję za to, że zamieszcza ogłoszenia, Nowy Dziennik, któremu również dziękuję za to, że propaguje naszą działalność, Bazarynka i no, własnymi rękami przygotowuję ogłoszenia na papierze i własnymi nogami je roznoszę po Greenpoincie, zostawiam w sklepach. Przychodźcie Państwo, pytajcie, co będzie, wpisujcie się, ja mam listę również czytelników, do których wysyłam e-maile. Zawiadamiam, zawiadamiam tak intensywnie, jak tylko mogę, ale proszę również pytać, proszę się dowiadywać, proszę się interesować.
Bo się dzieje, drodzy Państwo.
Tak.
A droga Izabelo, dziękujemy Ci bardzo za wizytę w naszym
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
studiu i dziękujemy Ci za Twój wielki wysiłek, który wkładasz w promowanie polskiej literatury wśród Polaków i nie tylko. Więc dziękujemy
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ci za wizytę w naszym studiu. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.